ASUS BU400, a więc ultrabook przewidziany dla biznesu, co zresztą rzuca się w oczy po jego ciemnej obudowie, takiej dość klasycznej. No, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że komputery biznesowe raczej idą zawsze w czerń, natomiast nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że to są bardzo lekkie, a przy tym wydajne i trwałe urządzenia. Takie urządzenia właśnie stworzyliśmy. BU400 to urządzenie 14-calowe, jest to notebook o rozdzielczości ekranu 14 cali, oczywiście matryca HD lub HD+. Doskonała klawiatura, bardzo duży touchpad i wygodny, co jest istotne szczególnie w sytuacji, kiedy korzystamy z systemu Windows 8. Czytnik linii papilarnych, aby zwiększyć nasze bezpieczeństwo i bezpieczeństwo dostępu do danych. Bardzo istotna rzecz, mimo że jest to komputer niewielkich rozmiarów, bo jest bardzo smukły, to jest około 2 cm grubości, to udało się upchnąć w nim wszystkie najważniejsze łącza, więc mamy tutaj zarówno łącza sieciowe, HDMI, możliwość podłączenia USB, czytnik kart pamięci, kolejne porty USB, wyjście VGA, więc rzeczywiście tych możliwości podłączenia sprzętów jest tutaj bardzo dużo, czego oczekuje biznes tak naprawdę, jest to rzecz bardzo ważna. Co więcej, pokrywa urządzenia została wykonana z aluminium, ale także wzmocniona włóknami węglowymi, więc jest bardzo trwała. Miałem okazję widzieć testy, kiedy chodzono po tym komputerze. Być może teraz tego nie będę już pokazywał, natomiast rzeczywiście komputer bardzo sprawdzi się w takich trudnych zastosowaniach, czyli typowo zastosowaniach biznesowych, kiedy rzeczywiście te komputery mają trwać długi czas i oferować zawsze najwyższą wydajność. Jeżeli chodzi właśnie o wydajność, procesory Intel od i3 do i7, możliwość wyposażenia komputera w kartę graficzną Nvidia, a więc dzięki temu jest jeszcze wydajniejszy. Karta graficzna Nvidia pozwala na korzystanie z kolei nawet z 3 monitorów, więc daje duże możliwości pracy nawet na kilku ekranach jednocześnie. Oczywiście szereg technologii, przede wszystkim dostarczanych przez Intela, to jest Intel Anti-Theft, TPM, tych rozwiązań jest tutaj bardzo dużo, rozwiązań, które poszukuje właśnie biznes, czyli głównie skupiających się na bezpieczeństwie, na poprawie jakości pracy, bo to są także takie rozwiązania jak chociażby vPro, czyli możliwość zdalnego zarządzania takim komputerem, napraw w sytuacji, kiedy dzieje się coś na wyjeździe, a taki komputer trzeba zdalnie podnieść do życia, ale także anti-theft, który chroni przed kradzieżą w taki sposób, że możemy taki komputer zablokować, gdy zostanie skradziony, dzięki czemu nasze dane nie wydostaną się na zewnątrz. CompuTrace LoJack, a więc kolejny system pozwalający namierzyć komputer w przypadku kradzieży, co on pozwala z kolei go odzyskać. Więc bardzo wiele technologii, których oczekuje biznes, zamknięte w bardzo zgrabnej obudowie ultrabooka, tak jak powiedziałem wcześniej, czyli urządzenia z dyskiem SSD, bo taki jest wymóg ultrabooków, co także przekłada się na jego szybkość, ale i lekkość, bo komputer waży nieco ponad 1,6 kg.